Oszaleliście. Dzień dobry. Boże, jak miło was zobaczyć, naprawdę. Dzień dobry. O Jezu. Kto by się spodziewał? E, dziękuję. E, dziękuję. Dziękuję, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Jest jeszcze kamera włączona, tak? Jeżeli jest kamera włączona, o, Zoja już zobaczyła wszystkich. Ja chciałem was...
Panie burmistrzu, pan żeś przez bramę nie przeszedł jeszcze.
Gdzie... Jeszcze, jeszcze nie, ale...
Przez metę też nie.
Jeszcze nie, jeszcze nie.
My powiemy tak, czy pani burmistrz już tam witała wielokrotnie, więc tym razem powiedziała, dam wam szansę.
Natomiast...
My byliśmy z panem wszyscy, pracownicy urzędu, e, uczestnicy warsztatu, Z A Z u, wszystkie osoby z niepełnosprawnością, przez całe dwa tygodnie z panem, w myślach i czynach. I żeby tutaj nie rozwijać, część jest napisana na tym bukiecie, który i zrobiliśmy w tym czasie, jak pan płynął, i ten bukiet nie zwiędnie. Treść, którą mamy do przekazania, również tam jest zapisana. Jest to praca uczestników warsztatu. A to, co pan widzi, te stroje, nie mamy stroju ludowego wieruszowskiego, więc szybko wymyśliliśmy, że motywacją jest flaga. Gdzie są flagi, Seba? Do góry flagi. Kolory flagi. I te kolory flagi znalazły się na tym szybkim stroju, na tych szybkich strojach ludowych, które dzisiaj były przygotowane na powitanie pana burmistrza.
Ba- bardzo...
A oprócz tego, nie skończyłam, o, powiem co jest i koniec.
Heja.
Są anioły, bo jesteście takimi naszymi aniołami, bohaterami. Do, dla Kuby, dla pana burmistrza, dla Zoi mamy medal i przysmaczki.
Zoja. Zoja.
A pan Tomek, przechodź Tomek tutaj, i, ma, po, i jest
O, i jest wiosło.
I jest wiosło.
wiosło, które mam nadzieję, że będzie tak jak puchar by pan burmistrz dostał, wypisane i z Ozoi, nie zapomnieliśmy, nasz bohater, burmistrz Wieruszowa i dzielny pies Zoja, Rafał Przybył, i o Kubie też nie zapomnieliśmy.
Ale... Dobra. Yy, yy, dobra.
Koniec! Brawo!
Dziękujemy bardzo.
Wręczaj burmistrzowi.
Natomiast, natomiast, na, natomiast, dziękuję, natomiast tak do brzegu, tak, tak do brzegu, bo to jest bardzo ważne. Słuchajcie, to jest bardzo miłe, co robicie, natomiast to jest feta tak naprawdę e, dla nas wszystkich, dla wszystkich, którzy brali udział, ale z naciskiem, gdzie jesteśmy tutaj, to jest też feta dla gminy Wieruszów i dla mieszkańców, tak, których stanowicie, bo powiedzmy sobie szczerze, To był rejs, który pokazał tak naprawdę naszą wrażliwość, waszą wrażliwość mieszkańców i to wsparcie oczywiście się czuło, to zobowiązanie się czuło tutaj, które było, tak żeby właśnie między innymi was nie zawieść, ale czuliśmy to wszędzie i myślę, że też poczuły to, poczuły to te rejony właśnie, gdzie najbardziej jest potrzebna ta wrażliwość, czyli w stosunku do osób, które, którym słabiej się płynie przez życie i które potrzebują właśnie, żeby dać im skrzydła, czy to w postaci wioseł, czy w postaci innego wzmocnienia. Także ja bardzo, bardzo dziękuję i żeby być tutaj do rzeczy, bo to była podróż wielu nurtów, tak jak mówiliśmy, to była podróż przede wszystkim po to, żeby wspomóc dzieciaki z niepełnosprawnościami, to była podróż ojca z synem, to była podróż właściciela z psem i psa i tak dalej, ale to była też przede wszystkim bardzo fajna, bardzo dobra promocja gminy Wieruszów. Nie tylko, że gdzie Wieruszów jest na mapie, ale co Wieruszów ma w sercu. Także bardzo, bardzo dziękuję.
To teraz To teraz po urlopie zapraszamy do pracy.
Ja nie mogę patrzeć na tego typu urządzenia już.
A może ktoś burmistrzowi pomoże zabrać?
Dziękuję.
Tu jest wszystko napisane. Dawać anioły, chodźcie tu.
E,
Tak, to burmistrz przeczyta.
że tu jestem wzorem godnym do naśladowania. Przypomnę, że nie zawsze. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. A to jest dla Zoi, to możesz jej położyć tam.
Tak, to jest dla Zoi medal.
Jezus, ja się nie zabiorę z tym wszystkim.
Pomóżcie mu.
Ja się nie zabiorę, pani, pani Marto, jakby pani pomogła.
Pani burmistrz pomoże. A to Ja odbiorę.
Także naprawdę, słuchajcie, to jest...
To jest psa.
To, to jest dla psa, dobra, to ja, to, to ja wezmę dla psa tutaj, Zoja, żeby ci nie zginęło, także...
To jest dla psa. Medal i smaczki. Wezmę drugiego tego, żeby burmistrz przekazał.
Dziękuję bardzo, Heniu, dziękuję. Dziękuję ci bardzo. Dziękuję wam, e, ale nawet nie wiecie, jak chce się teraz wracać do pracy, naprawdę. I jak się docenia to, że, jak się docenia to, że mówiąc wprost, że ma się po prostu suche gacie, suche skarpety i suche buty, także...
Możemy tak jeszcze na koniec, żeby zdjęcie zrobić.
Jasne, jasne, zrobimy sobie zdjęcie. Proszę bardzo, o, tutaj sobie zrobimy. Zojka, możesz tam zapozować.
Zojka jest.